Hej wszystkim, ostatnio skończyliśmy na Championie dwa, dlatego lecimy dalej. Ostatnio wiele z was zwróciło uwagę, że skoczyłem parę razy w ostatnim odcinku, dlatego jest nowa zasada. W tym odcinku mogę skoczyć maksymalnie dwa razy. Dobra, znalazłem mecz. Gramy na jakiegoś lonchu, więc zrobimy normalnego kick-offa. Oczywiście nie możemy skakać. O nie, wpadliśmy w poślizg. Szybko, rozproszymy go kodem Morsa. Dzięki rozproszeniowi zrzucił piłkę. Trochę mocne przyjęcie, ale przyjmijmy to. Dobra, wykorzystajmy nasz pierwszy skok i zróbmy masterflicka. Ale szybki wyszedł, w ogóle jakiś szybki ten gameplay, ale to zaraz będzie S S L, więc się nie dziwię. Dobra, mamy kolejny kick-off, robimy ponownie normalny kick-off. On tego nie może strzelić, więc pojedźmy po boosta. Dobra, piłka się zatrzymała w bramce, więc ją przyjmijmy sobie. Mam pomysł, zbumpujmy go. O, ale wyleciał. Dobra, teraz możemy strzelić. O nie! Nie. Trochę nie trafiliśmy, ale to nic straconego, piłka wciąż jest nasza. Weźmy ją sobie do kornera i szybko zawróćmy z nią, żebyśmy mogli otworzyć kontratak. Przyjmujemy ją znowu. Spokojnie. Dobrze, zbumpujmy go ponownie. Nice, wyleciał znowu. Teraz strzelmy sobie opena. Ach, ta piłka go popchnęła, więc jest dobrze. Dobra, przyzwijmy sobie minionka. Mamy teraz minionka, więc będzie nam raźniej. Możliwe, że się do czegoś przyda. I weźmiemy sobie boosta i przyjmijmy sobie tą piłkę. On nas nie atakuje, więc teraz sobie zdryblujmy. Mam pomysł, wypuśćmy naszego minionka. Dobra, nasz minionek go zabił. I strzelmy opena. O kurde, on się tam zrespił, nie, niewiarygodne. Musimy zamienić się w samolot, żeby to obronić. Szybko, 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 szybko. Dobra, udało się. Dobra, nie mamy już samolotu, ale za to mamy piłkę. Podryblujmy to sobie. Nie musimy strzelić żadnego gola, więc zagrajmy bezpiecznie. Pod pięćdziesiąt jakieś, nice. Trochę za dużo boosta zużyłem, więc zróbmy sobie walldasha do tyłu. On na szczęście nie trafił piłki, bo mógłby strzelić. Dobra, przebił nas, ale to nic nie szkodzi. Zabierzmy sobie setę, zagrajmy dookoła. Tu kolejne pięć sekund zyskane. Już prawie udało nam się wygrać. Zagrajmy to do ściany może teraz dla odmiany. O, on sobie to źle przyjął, ciekawe. Dzięki temu zyskamy jeszcze więcej czasu. Podjedźmy trochę, dobra. On nas przebił, ale my nie skomitowaliśmy, więc możemy dalej jechać. Tutaj trochę to nie wyszło, ale nic nie szkodzi. Przyjmijmy to sobie znowu. Weźmy sobie znowu tą piłkę. Ojejku, ale mocno ją przyjąłem, ale to nic nie szkodzi. Koniec meczu. Już jest zero sekund, więc możemy sobie zrobić cieszynki. Ja jej nie zrobię, żeby pokazać dominację. Dobra, zobaczmy, jaką rangę wbiliśmy. O, S S L, no to koniec serii, dziękuję.